Problemy związane z ciągle za małą ilością narządów dostępnych do przeszczepów stały się bodźcem do poszukiwania innych rozwiązań, chociażby czasowych. W lipcu tego roku w Louisville w Stanach Zjednoczonych wszczepiono pacjentowi pierwsze samowystarczalne sztuczne serce. Czy to kolejny krok do powstania Homo electronicus?
Czy to, co zdarzyło się w Louisville, jest przełomem w transplantacjach serca?
Jest to wielkie, wielkie wydarzenie i przełom tego wieku i rzeczywisty, i naukowy. Dlaczego? Sprawa prosta. Mamy wreszcie alternatywę dla transplantacji serca. Do tej pory wiele osób umierało, ponieważ nie było dawców. Teraz nie będą musieli umierać. Można wszczepić sztuczne serce i ludzie z tym mogą pójść do domu, do pracy, żyć normalnie. Dla mnie jest to wspaniałe, cudowne osiągnięcie medycyny.
Właśnie do tej pory sztuczne serca, sztuczne lewe komory wymagały ogromnej aparatury, wymagały ogromnych baterii, które zasilały te urządzenia. Teraz okazuje się, że jest możliwe wszczepienie samowystarczalnego narządu.
Znaczy prawie samowystarczalnego, ponieważ jednak od zewnątrz te baterie w środku muszą być ładowane, więc to nie jest do końca tak. Ja tylko mogę wyrazić wielki żal z jednej rzeczy, że nie zrobiliśmy my tego w Polsce, a mieliśmy szansę, zrobili to Amerykanie, ale to w sumie nieważne. Ważne, że coś takiego jest.
Panie profesorze, to pytanie zadaję wszystkim moim rozmówcom. Przełom wieków skłania do tego typu refleksji. Zatem jaka jest prognoza pana profesora dla transplantologii narządów klatki piersiowej na najbliższe lata i ta odległa również?
Moje myślenie jest następujące. W moim głębokim przekonaniu przez najbliższe kilkadziesiąt lat nikt nie wymyśli lepszego serca niż jest serce ludzkie. Ale możemy go zastąpić nieco gorszymi urządzeniami. Jakimi? Chociażby sztucznym sercem, o którym żeśmy mówili przed chwilą. Druga możliwość, która na pewno będzie realizowana niedługo, to przeszczepy serca od zwierząt, konkretnie biorąc od świń. Ale to nie jest nasz cel właściwy. Cel właściwy, który nie wiem, kiedy będzie osiągnięty. Za 20 lat, ale może i za 80 lat. To jednak własne serce wyhodowane z własnych komórek, czyli z mojej własnej komórki, nowy narząd w momencie, kiedy stary mi się popsuł. To jest to idea, cel, marzenie, do którego będziemy dążyli.
Kończąc nasze spotkanie i zapraszając widzów na jutrzejsze, poświęcone chirurgii małoinwazyjnej, myślę, że warto przypomnieć maksymę doskonale znaną wszystkim transplantologom. Nie zabieraj swoich organów do niebios. Niebiosa wiedzą, że my potrzebujemy je tutaj.